Come with me, jump on me, faith in me.
No i kochani, w czwartek w programie Poranek Silesia już przyzwyczailiśmy naszych telewidzów, że spotykamy się z naszymi ekspertami w poradniku w kąciku Dieta to nie cud. I naszymi dzisiejszymi ekspertami, jak zresztą co tydzień, są Grzegorz Klonek oraz Jerzy Dryndos, dietetycy z Centrum Dietetycznego Lenakor. Rozmawialiśmy już o cukrzycy, a dziś przejdziemy do innego tematu, w którym dieta może nam pomóc. Coś, co nam jest potrzebne w funkcjonowaniu w życiu codziennym. Nasza pamięć. I niejednokrotnie mówimy, oj, ja już mam pierwsze objawy sklerozy, oj, ja już zapomniałem, oj, nie mam pamięci. A my dietą możemy sobie poprawić funkcjonowanie mózgu.
Zdecydowanie tak. I najciekawsze jest to, że coraz więcej takich młodszych osób ma problemy z tą koncentracją, z utrzymaniem skupienia, już nie mówiąc o tym, że zapamiętywanie gdzieś tam legnie w gruzach, czyli tak naprawdę czytamy coś, robimy i nagle, o, muszę sobie przypomnieć, co ja zrobiłem. Coraz więcej ludzi właśnie mówi, że musi sobie zapisać coś na kartce, co ma do wykonania na przykład w danym dniu.
Dobrze, że na kartce, a ja chciałem tutaj właśnie nie zgrywać jakiegoś wielkiego naukowca, ale podejrzewam, że za to odpowiedzialne jest coraz częstsze używanie różnych nowinek technicznych, które niejednokrotnie myślą za nas. No bo panowie, pamiętacie, my w szkole korzystaliśmy tylko z książek i tylko ze swoich notatek i jakoś tak chyba było lepiej z tym naszym czytaniem, ze zrozumieniem. No właśnie, a jak my możemy sobie tą dietą, tym młodszym i tym starszym pomóc, żeby jednak zapamiętywać i nie zwalać wszystkiego na te nowinki techniczne?
Myślisz? Okej. No, w czasie ostatnich spotkań mówiliśmy o insulinoporności. Insulinoporność polega na tym, że komórki są niedożywione, dlatego że one nie reagują na insulinę i glukoza, którą mamy we krwi, nie jest w stanie dostać się do tych komórek. Pomimo tego, że mamy tego cukru bardzo dużo, ona nie dostaje się do komórek. Komórki są niedożywione. Insulinoporność dotyczy również mózgu. Czyli krótko mówiąc, jeżeli wytworzymy sobie insulinoporność na skutek tego, jak się odżywiamy, to po jakimś czasie nasze komórki mózgowe są po prostu niedożywione i one po prostu nie działają tak sprawnie, jak powinny.
Czy ja dobrze rozumiem, że ten cukier jednak jest potrzebny do tego, żebyśmy lepiej myśleli, żeby nasz umysł był bardziej lotny? Stąd w tych napojach energetycznych oprócz kofeiny jest duża zawartość cukru, czasami przesadzona.
Może nie powiedziałbym, że cukier, powiedziałbym, że mózg też potrzebuje energii. To jest bardzo ważny organ i bardzo dużo energii konsumuje. Są różne źródła, są dwa źródła energii, z których może korzystać. Jeden to jest właśnie cukier, drugie to są ciała ketonowe, które powstają z tkanki tłuszczowej. No ale teraz proszę sobie wyobrazić, jeżeli praktycznie większość ludzi korzysta głównie z tego cukru i ten mózg nie dostaje tej energii, akurat tej glukozy, no to właśnie ma później taki problem, że jest brak koncentracji, jest niedożywiony, nie ma z czego pociągnąć siły do myślenia choćby nawet, nie?
No to gdzie szukać tego wsparcia?
Grzegorz wspomniał, że są dwa źródła energii, cukier i ciała ketonowe. Jeżeli chodzi o cukier, no to w momencie, kiedy mamy insulinoporność, ten cukier nie dostaje się do tych komórek i nie jest w stanie tych komórek odżywiać. Jeżeli zmienimy dietę i ta insulinooporność się zmniejszy, to w tym momencie mamy lepsze odżywienie mózgu. Z drugiej strony, jeżeli zmieniamy dietę radykalnie i dostarczamy właśnie tych ciał ketonowych, to one odżywiają mózg bez pośrednictwa insuliny. Czyli możemy mieć silną insulinooporność, natomiast mózg będzie odżywiany bez najmniejszego problemu przy pomocy ciał ketonowych. Przy okazji te ciała ketonowe powodują, że nasz mózg funkcjonuje dwadzieścia kilka procent lepiej niż na glukozie. A to się robi z dietą. To się robi dietą.
Po dzisiejszej emisji naszego programu, po obejrzeniu, no to jeżeli ktoś zastosuje się do takich zaleceń dietetyków, jak panowie, no to będziemy mieć coraz więcej Einsteinów albo Skłodowskich.
Znaczy, tak.
Być może.
Bo to te 20%.
Tak.
Oczywiście nie, to był taki żart tutaj, bo wiadomo, że nam wszystkim powinno zależeć na tym, żeby no, nasz mózg więcej zapamiętywał, żebyśmy więcej tych rzeczy pochłaniali, tych informacji, żebyśmy gdzieś tam je umieli sobie uporządkować.
W ogóle ten mechanizm, o którym wspomnieliśmy teraz tak pokrótce, wykorzystywany już jest od praktycznie 100 lat w leczeniu padaczki lekoopornej, a na dzień dzisiejszy lekarze wykorzystują to na całym świecie globalnie w leczeniu chorób takich właśnie jak Alzheimer, Parkinson, stwardnienie rozsiane, autyzm, choroba dwubiegunowa, czyli bardzo silne schorzenia neurologiczne. Właśnie dlatego, że ten mózg dużo lepiej funkcjonuje na tym paliwie.
Dobre zapamiętywanie z jednej strony, ale też ta duża koncentracja to druga strona medalu i wszystko to możemy uzyskać poprzez wprowadzenie nowych nawyków żywieniowych. Jakie produkty, które możemy znaleźć nawet w swojej kuchni, mogą nam pomóc w tym, żeby lepiej zapamiętywać, żeby dostarczać tej pozytywnej energii do naszego mózgu?
Znaczy tu też trzeba by to związać z niedoborami witaminowymi, więc trzeba by uzupełnić też te niedobory witaminowe. To z kolei zaś wchłanianie witamin jest bardzo silne i bardzo mocne, jedząc tłuszcze po prostu, wprowadzając do diety tłuszcze. Nie unikać ich przede wszystkim, a z kolei obniżyć, łatwiej może to powiedzieć, obniżyć te produkty, które wpływają na silną insulinooporność, czyli węglowodany, cukry, przetworzone jedzenie, to wszystko właśnie utrudnia ten cały proces.
Za chwilę wrócimy do tej naszej ciekawej rozmowy, ale warto tylko wspomnieć, jeżeli już o tych witaminach mówimy, D3 i B12. To te witaminy, które odpowiadają, drodzy Państwo, za pamięć i koncentrację. I jak te witaminy wprowadzić w nasz organizm, szczególnie witaminę D, kiedy mamy coraz mniej słońca, no bo jest jesień, coraz, coraz krótsze dni, tego dowiecie się po krótkiej przerwie muzycznej.
Come with me, jump on me, faith in me.